To teraz już mogę oficjalnie powitać Państwa. Dzień dobry. Witam naszą wspaniałą publiczność kinową nowogardzką. Witam też Lidię Dudę. Drodzy Państwo, za chwilę zobaczymy dwa filmy, Herkulesa i Wszystko jest możliwe. Ja poproszę Cię, Lidko droga, o kilka słów. Wiem, że nie lubisz mówić o swoich filmach. Przed na pewno nie. Czasami uda się zaprosić Cię do rozmowy po seansie, ale dzisiaj, drodzy Państwo, po seansie nie będziemy spotykać się z Lidią. O 9:00 zapraszam Państwa na uroczyste otwarcie festiwalu. O 19:00. A co ja powiedziałam? O 9:00. To dokładamy do dziewiątki jedyneczkę i robimy z dziewiątki 19:00 i to odbędzie się o 19:00, tak, uroczyste otwarcie festiwalu, ale też taki szczególny moment dla nas, bo będziemy wręczać Lidii laur cisowy, ale jutro, ja mam nadzieję, że porozmawiamy. Jutro pokazujemy też wspaniały film Lidii, Las, i potem spotkamy się, żeby objąć twórczość Lidii czułym spotkaniem, słowem i okiem. Ja jestem fanką twórczości Lidii od dawna. Za chwilę Państwo będziecie mogli zobaczyć niewielki wyjmeczek z tego dorobku. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja tylko słowem wstępu, pierwszy film Herkules. Ho, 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 ile lat temu, tak? To pierwszy dokument, który zrobiłam, dorwałam na 3 dni kamerę. Tak, na 3 dni i udało nam się akurat nie trafić na ważne wydarzenia i <laughs> na akcję, która pozwoliła opowiedzieć całość. Ale też powiem tylko, że za każdym razem, jak zaczynam myśleć o filmie, to myślę o człowieku, który jest bohaterem i nie bez powodu chciałam zrobić film o Krzysiu, jego mamie i ojcu, bo zobaczyłam jakąś mikrosytuację, która mnie zafascynowała, zastanowiła, zatrzymała w miejscu. I to samo było z Teresą i z Janem w następnym filmie Wszystko jest możliwe. I myślę, że to jest... Mam niesamowitego farta, że zupełnie przypadkiem trafiłam w miejsce, skąd mogłam dalej powoli sobie jakby kontynuować to, co robię i że mogę opowiadać właśnie historie dokumentalne, czyli takie historie, które są państwa historiami. Ja jestem tylko opowiadaczem, a one się nie kończą.
Bo co człowiek, to historia. W związku z tym pracuję nad następną historią, bo Państwo cały czas, w cudzysłowie, produkują te scenariusze. <laughs> I dzięki Bogu. Więc bardzo Państwa serdecznie zapraszam na te dwa starsze filmy.
Herkules to jest rok 2004, 2002, a Wszystko jest możliwe 2013, 12, coś takiego. Czyli no, świat był w innym miejscu wtedy też, prawda?
Tak, świat był w innym miejscu, ale ja wiem, czy on był łatwiejszy, czy trudniejszy. Z jednej strony, żeby w ogóle dostać sprzęt, żeby pojechać z kamerą, to nie było takie proste. Teraz wszyscy możemy rejestrować wszystko i w każdej minucie i tak dalej, ale to stawia jeszcze większe wyzwania przed filmowcami, żeby w tej rzeczywistości, którą wszyscy widzimy, wszyscy rejestrujemy, znaleźć historię niezauważoną, której nie widzimy na pierwszy rzut oka, ale ona tam jest i te niezauważone historie są najlepsze, najmniej oczywiste.
Drodzy Państwo, Lidia, tak jak powiedziała, wszystko się zaczyna w jej filmach od człowieka i ona rzeczywiście w swoich opowieściach, w swoich historiach pozostaje bardzo blisko bohaterów, za chwilę to zobaczycie, ale też, tak jak Lidko, przyglądam się Tobie, tak poza kadrem, to dla Ciebie też poza kinem człowiek jest bardzo ważny i pozostajesz blisko ludzi i w rozmowie z nimi w takiej prawdzie. Więc tym bardziej zachęcam Państwa do tego, żeby jutro przyjść na spotkanie z Lidią i porozmawiać o filmach, o kinie, które zawsze jest punktem wyjścia do takiej głębszej opowieści o nas, o ludziach, o świecie, o człowieczeństwie. Serdecznie Państwa zapraszam. Tymczasem na seans, a jutro na spotkanie. No i oczywiście dzisiaj o 19:00 na uroczystości. Jesteśmy razem cały czas. Do zobaczenia.